Cześć kochani, Marek Malec z tej strony z BestPalm.pl. To jest Cycas revoluta. To nie jest palma, to jest sagowiec. Bardzo wiele osób mówi na niego palma, <laughs> ale to jest oczywiście pomyłka. Pytanie brzmi, czy schowałeś, schowałaś już swojego cykasa? Zobacz, jest coraz mroźniejsze powietrze, ja już jestem w czapeczce, ale ciągle ta roślina jest na zewnątrz. To nie jest tak, że cykas lubi, jak jest bardzo ciepło i sucho, bo w domu on naprawdę niezbyt dobrze się czuje. Także moja rada, jeżeli nie ma dużych mrozów, zostaw jeszcze cykasa na zewnątrz. To się wydaje, że to jest taka bardzo, bardzo ciepłolubna roślina, ale on potrafi wytrzymać spadki temperatur nawet do minus 5 stopni. Dlatego ja radzę, nie chowaj jeszcze cykasa, póki nie ma dużych mrozów. A jeżeli chcesz oczywiście zamówić taką roślinkę na przyszły rok, która może być taka, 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 różne będą w ofercie, to oczywiście zapraszam do Bestpalm i